Польщі, Литві, в інших країнах Є С добровільно приєднатись до оборони України.
Umowa, którą premier Tusk zawarł z prezydentem Zełenskim, umowa w naszej opinii zawarta w sposób nieważny przez osobę do tego nieupoważnioną. To wprost wynika z polskiej konstytucji.
Co byście poczuli, gdybyście obudzili się do dźwięku wyjących nieustannie syren? Gdyby w radiach rozbrzmiał podobny komunikat do tego sprzed dziesiątek już lat, który zaczynałby się od słów: to nasz ostatni komunikat. Bylibyście na to przygotowani? A co jeżeli powiem wam, że scenariusz ten może się niedługo spełnić? Jeżeli nasza władza podejmie się rozwiązań, które mogą doprowadzić do tego, że nasza przyszłość i bezpieczeństwo zostaną ułożone na szali, a decyzja w sprawie naszego być albo nie być będzie w rękach Putina. To właśnie może się wydarzyć już niedługo. Czemu Tusk nieoficjalnie wypowiada wojnę Rosji? Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa na kanale Bądź na Bieżąco i jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Was tylko poinformować o tym, że w ostatnim czasie na naszym kanale pojawił się materiał z tej samej serii, w którym analizujemy nie tylko to, czy konflikt się zbliża, ale przede wszystkim, czy ludność Rosji jest na to gotowa. Zapraszam Was więc serdecznie do zobaczenia tego filmu, bo analizujemy tam wypowiedzi Rosjan w internecie, do których dostęp dla nas jest bardzo ograniczony. Link macie oczywiście w opisie, a teraz już bez przynudzania. Zaczynajmy. Niechęć w relacjach polsko-ukraińskich stale eskaluje, mimo tego, że nastroje są napięte, a sympatia między przedstawicielami naszych narodów się zaciera, nasze władze dalej prowadzą wspólną, coraz ściślejszą politykę. Albo przynajmniej przejaw tego zjawiska miał właśnie miejsce, kiedy to prezydent Zełenski odwiedził Warszawę. Prezydent Ukrainy złożył wizytę w Polsce ósmego lipca, kiedy to ponownie podziękował Polsce za dotychczasowe wsparcie, w tym przekazanie samolotów i za decyzje, które tego dnia zapadły. Wyraził nadzieję na dalszą współpracę, szczególnie z polskimi firmami z sektora obronnego. I zdaje się, że jego nadzieje były adekwatne, bo na tym spotkaniu to właśnie strona ukraińska wyszła najlepiej. Wraz z premierem naszego kraju podpisali umowę o współpracy w dziedzinie bezpieczeństwa między naszymi państwami i to właśnie ten temat tam intensywnie rozgrzał opinię publiczną. Polska zdecydowała się na przykład utworzyć i szkolić ukraińskie legiony na swoim terytorium.
Фіксували в нашій безпековій угоді формування і підготовку на території Польщі українського легіону, нового добровольчого Військового підрозділу. Ми маємо дуже позитивний досвід українсько-польсько-литовської бригади. І саме на основі такого досвіду ми дамо можливість саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві, в інших країнах Є С, добровільно приєднатись до оборони України. Український легіон буде тренуватись і буде тренуватись в Польщі, і буде оснащений партнерами, і кожен громадянин України, який вирішить бути в легіоні, зможе підписати контракт зі Збройними силами України.
Decyzja ta może wynikać z chęci wzmocnienia zdolności obronnych Ukrainy w obliczu trudnej sytuacji. Lepiej wyszkoleni żołnierze mogą poprawić skuteczność ukraińskiej armii na froncie. Jednocześnie jednak pojawia się pytanie, czy pomysł ten nie był podyktowany czymś skrajnie innym, na przykład sypiącymi się oskarżeniami o to, że Ukraińcy uciekają od służby za granicę.
Całkowita fikcja, skoro ci ludzie nie chcą pojechać na Ukrainę tam walczyć, to jakim cudem my mielibyśmy tutaj stworzyć legion z tych samych ludzi i wywieźć ich tam? Przecież to jest całkowicie absurd.
Nie.
Jeśli chcemy, jeśli chcemy pomóc Ukrainie, no to znajdź, to znaj, to tych ludzi, którzy są niby ochotnikami, znajdźmy ich i zawieźmy ich na granicę, przejdą i tam się wciągną do ukraińskiego.
Wywieźć brzmi nie najlepiej.
Ja nie widzę, widzę to jako całkowity absurdalny pomysł i nie widzę jakiegokolwiek sensu realizacji tego.
Chodzi o to, że my będziemy ich szkolić i uzbrojać. Być może się chętnie znajdą, tak przynajmniej twierdzi strona ukraińska.
Jakby byli chętni, to przez te dwa lata naprawdę mogliby wyjechać na Ukrainę, nie wyjechali.
Ale to są jedyne, jedyne zastrzeżenia, które Konfederacja ma do tego pomysłu?
Znaczy nie, no to, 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 to widzę jako w ogóle całkowicie absurdalne sytuacje, gdzie y, tworzymy coś P R-owego, co niby nas ma w dobrym świetle pokazać, a de facto realnie nie pomaga w żadnej, nie pomoże w żadnym stopniu Ukrainie, bo po prostu nie znajdzie się żadnych chętnych, którzy w Polsce będą chcieli to robić.
Zdaje się jednak, że pomysł ten jest dla naszej strony skrajnie niekorzystny i to na wielu innych płaszczyznach.
Umowa, którą premier Tusk zawarł z prezydentem Zełenskim, umowa w naszej opinii zawarta w sposób nieważny przez osobę do tego nieupoważnioną. To wprost wynika z polskiej konstytucji.
Kolejny raz opuściliśmy pomieszczenie obrad, ciesząc się rezultatem rozmów, na których wychodzimy najgorzej. Jeżeli udałoby się stworzyć jakąś formację, to koszt będzie spoczywać na nas. Odpowiedzialność za szkolenie osób, które nie będą walczyć w naszym interesie, choć rzecz jasna, to jest akurat temat sporny. Można się zastanawiać dalej nad tym, czy obrona ukraińskich granic jest kwestią bezpieczeństwa nas wszystkich i nie należy też tego bagatelizować. Jeżeli zagrożenie istnieje, to należy mieć je na uwadze. Z drugiej jednak strony przekazaliśmy do tej pory znaczne środki za naszą wschodnią granicę, podobnie zresztą jak niemal całe NATO. Z dużą dozą prawdopodobieństwa spór mógłby skończyć się już dawno temu, gdyby nie to, że Zachodowi bardziej może zależeć na tym, by Ukraina i Rosja dalej toczyły walki, wycieńczając się do cna i osłabiając swój potencjał. Jeżeli teoria ta byłaby prawdziwa, byłoby to rzecz jasna mało sprawiedliwe względem naszego sojusznika.
Jednak bardzo praktyczne w odniesieniu do własnego bezpieczeństwa. Zamroziliśmy Moskwę na co najmniej lata, dzięki czemu mielibyśmy względną gwarancję tego, że wschodnie mocarstwo nie będzie skłonne przekroczyć natowskich granic. Można traktować to jak teorię spiskową, jednak zauważmy, że z jakiegoś powodu konflikt ten od dłuższego czasu wygląda niemal tak samo. Przewaga czasem jest po stronie Rosji, czasem Ukraina odbija część terenów, ale zmiany te są minimalne.
Ta cena, którą płaci Ukraina, to jest cena także za to przyszłe szczęście przyszłych pokoleń, także na całym świecie, nie tylko w Ukrainie.
Prawda jest taka, że nasze władze bawią się naszymi nastrojami. Mamy trochę nie lubić Ukrainy, a trochę lubić. Czasem mieć gdzieś to, jak potoczy się konflikt, a czasem powinniśmy czuć solidarność i chcieć nieść pomoc. Dzięki temu nasze nastroje są rozbujane, stajemy się oschli, obojętni, jednocześnie też mniej zaangażowani. Coraz mniej interesuje nas to, jak duże środki nasza władza przekazuje na wspieranie Wschodu. Słyszymy o kolejnych milionach, miliardach przekazywanych na Ukrainę, będącej w potrzebie. W reakcji na te wieści mrukniemy coś pod nosem, zastanowimy się, po co to ciągnąć i odłożymy w zakamarki naszej pamięci. I koło się zatacza, bo przecież to tyle lat trwa, że już przestało nas obchodzić. Myślicie, że ci ludzie, którzy mają większość władzy tego świata w rękach, postacie, które potrafią przez lata nas oszukiwać, a i tak utrzymywać swoje stanowiska, pozwoliłyby nam na to, by całe społeczeństwo zaczęło postrzegać Ukrainę w tym, a nie innym świetle? Zgodziliby się na to, że sprawa zboża z Ukrainy, która tak rozgrzała emocje w Europie, stała się tak głośnym tematem, gdyby nie chcieli, abyśmy balansowali między chęcią niesienia pomocy, a irytacją wobec Kijowa. Gdyby obywatele Zachodu byli dalej tak zaangażowani w spór, jak byli na początku, to oczekiwaliby, że dobiegnie on końca tak szybko, jak to tylko możliwe. I tutaj sytuacja się powtarza. Jaki sens ma tworzenie tego legionu? Jest to kolejne nijakie i mało uzasadnione rozwiązanie, które podejmowane jest raczej dlatego, by uciszyć jakieś głosy, by pokazać, że robią coś z problemem Ukraińców uciekających od poboru za granicę. Nic nie wnosi, nic to nie zmienia. Kierunek sporu nie odwróci się radykalnie po ogłoszeniu takiej decyzji. Nie spowoduje to też, że tych, którzy uciekli przed sporem, nagle ruszy sumienie. Może kilka takich jednostek się znajdzie, ale są to raczej marginalne liczby. Co więcej, pomysł ten nie jest jedynym godnym głębszego przeanalizowania z zawartych tego dnia porozumień. Zobligowaliśmy się też do tego, by przekazać Ukrainie więcej samolotów. Tym razem jednak nie w postaci dofinansowania, a z naszych własnych zasobów.
Rzecz jasna, jeśli Zachód pozwoli.
Dla Ukrainy to, co mamy w tym dokumencie, jest trochę za mało. Na przykład pada, padają pytania o migi. To ma związek też z bezpiecznym, z bezpiecznym, z, z bezpiecznym niebem nad Ukrainą, nad Polską. I tutaj sobie powiedzieliśmy, my, my dzisiaj nie możemy po prostu przekazać migów, bo one pełnią w, dzisiaj funkcję air policingu, czyli no pilnowania nieba nad Polską, także w, jako część natowskich misji. Ale uznaliśmy, że jeśli tylko sojusznicy NATO pozwolą nam zastąpić jakimiś innymi samolotami to, co, czym my dysponujemy, a migi, wiemy o tym, byłyby bardzo przydatne jak najszybciej ze względu na łatwość obsługi w Ukrainie, to jeśli tego typu równowaga może być zachowana, to oczywiście będę przekonywał w Polsce naszych partnerów, mówię tutaj o, o, o dowódcach, żeby jak najszybciej zrealizować tego typu decyzje.
Premier doskonale zna politykę i przypuszczalnie zdaje sobie sprawę z tego, że jeżeli mielibyśmy już dostać coś na zastępstwo tego, co przekazaliśmy, to nie będzie to sprzęt lepszej jakości. Możemy trzymać kciuki za to, by była ona chociaż zbliżona. Nie chodzi tu tylko o to, że Zachód źle nam życzy. To prosta kalkulacja. Gdyby mieli oddać dobry sprzęt, to pierwszym państwem, do którego miałby być przekazany, byłaby właśnie Ukraina. Najmniejszego sensu by to nie miało, byśmy my go na ten moment dostawali. Nie jest to na rękę naszej stronie świata, bo przecież kluczowym tematem jest teraz rozstrzygnięcie sporu z Rosją, albo przynajmniej tak brzmią deklaracje. Ale to też nie jest koniec ciekawych pomysłów, które uwzględniają dziwną politykę organizacji.
Pracujemy w tej chwili nad, yy, nad tym, aby móc spalać polski węgiel, którego mamy w tej chwili sporo, i tak, żeby nie płacić za spalanie tego węgla, czyli za emisję, a prąd wytworzony przez polskie elektrownie z polskiego węgla za europejskie pieniądze przesłać istniejącym mostem energetycznym na Ukrainę.
Emisja dwutlenku węgla jest zła, no chyba że na szczytny cel. Jeszcze do niedawna martwiliśmy się o to, co zrobić z tym zalegającym produktem i znalazło się rozwiązanie. Spalimy go w imię solidarności. Jeżeli myślicie, że to koniec, to muszę was rozczarować. Pomysłów jest znacznie więcej, a na wyróżnienie zasługuje tu na przykład jeszcze nowy system obrony powietrznej, który zlokalizowany będzie na terytorium Ukrainy, ale ma działać dla Polski.
Особливо ми вдячні щодо спеціальних домовленостей, і це є, це відображено в безпековій угоді, передбачено положення про а, розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет.
ну, які випущені в напрямку Польщі. І тут я впевнений, що наші команди, команди Міністерства оборони, наші команди пропрацюють разом з нашими військовими спільно, як ми можемо швидко реалізувати цей пункт а, наших домовленостей.
Teoretycznie nie jest to złe rozwiązanie. W końcu Ukraina ma i tak większe prawo reagować na swoim terytorium niż my. Z tym, że to najpewniej nie ich pociski będą stosowane, a nasze. Cała argumentacja więc i w tym przypadku traci swoją zasadność. Wszystko to w rzeczywistości sprowadza się jednak do jednego.
Że my przede wszystkim musimy cały czas wzmacniać nasze bezpieczeństwo militarne i, i to jest naszym...
A tym nie wzmocni, a tym nie wzmocnimy?
Panie redaktorze, my już wystarczająco dużo pomogliśmy Ukrainie militarnie, e, przyjmując uchodźców, przy, po, pomagając finansowo, wysyłając broń. Natomiast ta pomoc...
A jeśli Ukraina przegra?
Nie, nie, a to też musimy być gotowi na taki scenariusz. My przede wszystkim musimy zagwarantować nasze bezpieczeństwo militarne.
Zaczynamy coraz śmielej przekraczać pewną granicę, czego z jakiegoś, raczej zrozumiałego powodu inne kraje wspólnoty się nie podejmują. Nie robią tego, bo wiedzą, z jakim ryzykiem mogą mieć wtedy do czynienia.
Zapisy o utworzeniu w Polsce centrum szkoleniowego, zapisy o, uwaga, i teraz jest to najważniejsze, o możliwości stacjonowania wojsk. Tak, drodzy Państwo, w tej umowie, którą podpisał dzisiaj premier przy akceptacji prezydenta, znajdują się zapisy o możliwości stacjonowania wojsk polskich na Ukrainie i o możliwości stacjonowania wojsk ukraińskich w Polsce.
Bo widzicie, w tym całym, raczej zaplanowanym zamieszaniu przypadkowych obietnic kilka szczególnie istotnych mogło nam umknąć. Niektóre z nich już w pierwotnej formie, bez szczególnej analizy ani potrzeby przekoloryzowania, stawiają pod znakiem zapytania to, czy nie angażujemy się zbyt intensywnie w ten konflikt. Pod przykrywką wspierania Ukrainy, czego mieliśmy się podejmować po to, by zagrożenie nie zapukało do naszych bram. Podejmujemy decyzje, które mogą spowodować, że właśnie to się wydarzy. Sami dajemy Rosji argumenty i jednocześnie stajemy się kozłem ofiarnym wspólnoty. Bo myślicie, że nasz premier podjąłby się takiej rozmowy i takich ustaleń, gdyby ta nie wyraziła na to zgody? Raczej wątpliwe. Z jakiegoś powodu jesteśmy wypychani na brzeg. Przyjmujemy potencjalny cios za całe NATO. Tylko dlaczego to robimy? Jakie jest logiczne wytłumaczenie dla tej taktyki? I czy Tusk właśnie popchnął nas w kierunku wojny?
W sieci, wie pani, od czasu do czasu ludzie się ratują poczuciem humoru i mnie się, mnie wpadło w oko taki, taki mem, który tę sytuację bardzo dobrze charakteryzuje. Adam Słodowy radzi. Pani pamięta, był kiedyś taki program Zrób to sam, tak? Adam Słodowy radzi. Dziś pokażę Państwu, jak przerobić maskę na chorągiewkę ukraińską.